Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Z tej strony Kabaret Luzik, który działa w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby dołączyć do naszego grona. Nasze zajęcia zaczynają się w każdy poniedziałek o godzinie dziewiątej, a spotykamy się w Nakielskim Ośrodku Kultury. Dzisiejsza audycja dziewięćdziesiąta siódma. A o czym będziemy mówić?
piętnastego kwietnia od dwa tysiące jedenastego roku zostało ustanowione święto Dzień Sztuki. I święto to zostało ustanowione z inicjatywy Międzynarodowego Stowarzyszenia Sztuk Plastycznych w dniu urodzin wielkiego artysty, muzyka, pisarza, architekta, filozofa, malarza, poety. Państwo już domyślają się kogo? Leonardo da Vinci, który urodził się piętnastego kwietnia tysiąc czterysta pięćdziesiątego drugiego roku. I celem obchodów tego Dnia Sztuki jest promowanie sztuki i zwiększenie świadomości społeczeństwa międzynarodowego. Chodzi o różne dziedziny kultury i sztuki. I sztuka, jak wiemy, to jest taka skarbnica kreatywności, innowacyjności i różnorodności kulturowej, dostępna dla wszystkich ludzi w całym świecie i pełni także istotną rolę w dzieleniu się wiedzą, budzeniu ciekawości świata oraz jako źródło inspiracji do podejmowania dialogu. I warto powiedzieć o tym dniu tak, że Dni Sztuki to święto, w trakcie którego sztuka naprawdę dosłownie wychodzi na ulicę. Kiedyś miałam przyjemność w Poznaniu być w tym dniu, to tego dnia na całym świecie odbywają się i wtedy też w Poznaniu happeningi artystyczne, specjalne pokazy, przedstawienia, wykłady i warsztaty. I ja myślę, że to jest taki dobry moment na to, by oddać hołd wszystkim twórcom, artystom, osobom pracującym w obszarze sztuki różnych dziedzin. I data ta, jak wiemy, jest nieprzypadkowa, bowiem wybrano ją na podstawie daty urodzin jednego z najwybitniejszych twórców historii sztuki wielu dziedzin, właśnie Leonarda da Vinci. A my mamy teraz okazję, by razem w ramach kabaretu Luzik podziękować Romce Jance za to, że inspiruje, że zachęca nas, że motywuje do działań na rzecz promowania, no może małej, ale ważnej, bo w tym miejscu muszę powiedzieć, że spotkałam się z wieloma osobami, które nam tutaj kabaretowi Luzik dziękują za to, że już prawie będzie setny odcinek naszego programu. Dziękują za żarty, za ważne treści, dzięki którym dowiadują się ważnych rzeczy i dziękują za to, że myślimy o naszych kochanych seniorach.
No tak, sztuka, sztuka, sztuka. Jak się o niej myśli, to właściwie przychodzi do głowy wszystko. Wszystko, co wzbudza w nas odbiorcach emocje, co pozwala poruszyć umysł, co zmusza do przemyśleń, do refleksji. Sztuką jest również to, co sprawia nam przyjemność, uwalnia od stresu i daje możliwości odpoczynku. Wiadomo, nie każdy lubi wszystkie dziedziny tej sztuki, ale każdy ma coś, co sprawia mu radość. Nie każdym lubi śpiewać, ale pod nosem nucić sobie ulubioną piosenkę każdy lubi. Nie każdy lubi poezję, ale jak się zaduma, to przychodzą mu wspomnienia związane właśnie z tą dziedziną. Można więc ze sztuką żyć na co dzień, nie myśląc nawet o tym, czy to już sztuka, czy jeszcze nie. Każde dziecko rodzi się jako artysta, ale rzecz polega na tym, czy zdoła te dziecięce umiejętności przesunąć na całe życie.
Sztuka jest bardzo związana z kulturą. Kultura to całokształt materialnego oraz duchowego dorobku człowieka, wytworzonego od początku jego istnienia do chwili obecnej. Jest to także wdrażanie i przekazywanie następnym pokoleniom wartości cennych dla rozwoju danej społeczności lub przekształcanie środowiska życiowego w celu nadania mu określonej rangi. Przekazuje się kulturę, kulturę rodziców do, w stosunku do dzieci, nauczyciela w stosunku do uczniów i tak dalej, i tak dalej. Kultura jest nieodłącznym elementem naszego życia. To zbiór wartości, wierzeń, tradycji i, i norm obowiązujących w danej społeczności. Kultura kształtuje nasze wybory, postawy i sposób myślenia.
A co wiąże się z pojęciem kultura? Dla mnie pojęcie kultura wiąże się przede wszystkim z pojęciem piękna. Przecież nasza cywilizacja wyrosła z trzech wartości. Z wartości klasycznych, już w dawnych wiekach uznawanych. Była to dobroć, prawda i piękno. I właśnie piękno jest dla mnie czymś bardzo ważnym w kulturze.
To nie sztuka wybudować nowy dom. Sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Podków szczęścia nie wyrzuca się na złom. Nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka wytrenować sobie mózg. Sztuka sprawić, by rozumiał ludzi. By pozwolił nam się wsłuchać w deszczu plusk. By nie budził z marzeń nas jak budzik.
To nie sztuka wybudować nowy dom. Sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Fotków szczęścia nie wyrzuca się na złom. Nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka skonstruować superplan, wszystko z góry mieć zaplanowane. Sztuka z losem grę prowadząc sam na sam, nie bać się przegranej i wygranej. Na, ra, ra, ra. Ra, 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 ra. Ta, ra, ra, ra. Ra, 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 ra. To nie sztuka wybudować nowy dom. Sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Fotków szczęścia nie wyrzuca się na złom. Nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka bijąc głośno w głośny gong, nóg tysiące zmusić do tupotu. Sztuka skomponować tak ulotny song, co bezskrzydłym da przyjemność lotu. To nie sztuka wybudować nowy dom. Sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Fotków szczęścia nie wyrzuca się na złom. Nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka z cudzej studni wodę pić, zbierać cudze zasługi i winy. Sztuka swoim własnym rytmem żyć i śnić, znaleźć źródło w najsuchszej pustyni. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. To nie sztuka wybudować nowy dom. Sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Fotków szczęścia nie wyrzuca się na złom. Nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka z cudzej studni wodę pić, zbierać cudze zasługi i winy. Sztuka swoim własnym rytmem żyć i śnić, znaleźć źródło w najsuchszej pustyni. La, ra, ra, ra. La, ra, ra,
A ja mam kilka anegdot o znanych ludziach. Kiedy Albert Einstein spotkał Charlie'ego Chaplina w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, powiedział mu: wiesz, najbardziej w twojej sztuce podziwiam to, że nie mówisz słowa, a jednak świat cię rozumie. To prawda, odpowiedział Chaplin, ale twoja sława jest jeszcze większa. Świat cię podziwia, choć cię nikt nie rozumie. Miguel de Cervantes, będąc na wsi, zauważył wieśniaka jadącego wozem zaprzężonym w osła. W pewnej chwili pojazd utknął w błocie. Pisarz bez namysłu pośpieszył z pomocą. Gdy wóz ponownie znalazł się na twardej drodze, wieśniak rzekł: bardzo panu dziękuję, z jednym osłem chyba nie dałbym rady. Polacy w anegdocie. Wiech, pisarz, humorysta i satyryk zatrudnił pomoc domową. Poczciwa dziewczyna zainteresowała się pracą twórczą swego chlebodawcy. Któregoś dnia w czasie rozmowy z sąsiadką w kamienicy westchnęła ze smutkiem. Biedny ten nasz pan, jak tylko coś napisze, to zaraz się wszyscy z niego śmieją.
Mam taką małą anegdotę. Czy pani zawsze robi na drutach i wyszywa obrazki? Pytano żonę pewnego komika. Nie, tylko wtedy, gdy mąż opowiada anegdoty. No niektóre są tak stare, że udusiłabym go, gdybym nie miała zajętych rąk.
Jak ma się taką sztukę przed sobą, to niełatwo zachować kulturę. Pamiętają Państwo dowcip o kulturze i sztuce z daleka od szosy. Główny bohater Leszek, grany przez Krzysztofa Stroińskiego, w ten sposób odpowiedział komuś, kto okazał mu swoją wyższość. Rywal chciał pokazać ambitnemu chłopakowi ze wsi, że jest nieobyty, czy jak wtedy się mówiło, niekulturalny.
No i nasz klasyk. Żona kłóci się z mężem. Wy faceci myślicie tylko o seksie i chlaniu. Jak to? Nieprawda. Myślimy także o kulturze i o sztuce. Jakiej kulturze? Jakiej sztuce? Co ty mówisz? No myślimy o kulturze picia i o sztuce kochania.
A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Teatr Stary w Krakowie, na scenie leci Hamlet.
Tytułowy bohater wygłasza kwestię do ducha swojego ojca. Kim jesteś? Skąd przybywasz? A w tym momencie otwierają się drzwi od widowni i wchodzi grupa wycieczkowa i pierwsza osoba z wycieczki mówi, słysząc ten głos ze sceny: my z P G R-u Liszki spóźniliśmy się, bo nam się popsuł autobus.
Dziękujemy za uwagę i życzymy wszystkim przepięknej, wspaniałej, spokojnej niedzieli i oczywiście dobrego tygodnia. Do usłyszenia.